Cześć, tu Ilo, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić Ego Eridicator. To jest taka krija oddechowa związana z oddechem ognia. A więc ta krija, czyli jakby ćwiczenie, jest bardzo dobre, żeby oczyścić płuca, czyli w momencie, kiedy chorujemy, bardzo, bardzo dobre ćwiczenie, żeby właśnie sobie oczyścić płuca, szczególnie teraz. Przede wszystkim także pobudza przepływ krwi tutaj w klatce piersiowej, ogólnie w całym ciele. Pobudza także meridianę płucną, która przebiega przez klatkę piersiową i rozluźnia ogólnie mózg, balansuje go, ale przede wszystkim dotlenia i także powoduje, że jesteśmy jakby w takim stanie uważności. Czyli w momencie, gdy na przykład chcemy się skupić nad jakimś zadaniu, warto zrobić to ćwiczenie. Dlaczego ono się nazywa Ego Eridicator, czyli jakby usuwanie, albo usuwacz, albo niszczyciel, może tak to nazwę, ego. Ponieważ to ćwiczenie wymaga od nas trzymania rąk w górze. I w momencie, i my jakby troszeczkę oszukujemy nasze ego i jakby dystansujemy się do tego, co nasz mózg mówi. Bardzo często właśnie, gdy moi uczniowie wykonują to ćwiczenie, czują się fantastycznie po nim, ponieważ jakby przezwyciężają swoje ego, tworzy się taka przestrzeń między właśnie naszym prawdziwym ja a ego, ponieważ nasz mózg jakby zaczyna dostrzegać to, że ta osoba, która trzyma ręce w górze, mimo tego, że mózg mówi nie dasz rady, zapomnij, nie wiem, to ćwiczenie jest za trudne, opuść ramiona, powoduje, że jakby wygrywasz z tym ego. Jakkolwiek to głupio zabrzmi, ale też powoduje właśnie taki bardzo pozytywny nastrój. A więc tak, zacznijmy od tego, jak wygląda to ćwiczenie. Czyli najczęściej wykonujemy je na siedząco. Może być na siedząco na krześle, może być na siedząco właśnie na ziemi. Jeżeli wykonujesz to ćwiczenie na stojąco, ponieważ też jest taka wariacja, wtedy nasze ręce są w 30 stopniach. Czyli to jest 60 stopni, które będziemy wykonywać, a to jest 30 stopni. Czyli wygląda tak. Jeżeli chodzi o nasze właśnie ułożenie rąk, to przede wszystkim dłonie. Polega to na tym, że nasze kciuki są do góry, a my jakby zaciskamy tylko i wyłącznie palce. Nie pięść. Zobaczcie, to jest taka różnica. To jest zaciśnięcie pięści, a to jest zaciśnięcie palcy. Tak? Czyli to jest coś takiego, tak jakbyśmy chcieli tutaj trzymać długopis tylko palcami. Więc to jest takie ułożenie rąk i ono właśnie aktywuje tą meridianę płucną. I kciuki są ułożone do góry. I tak jak wspomniałam, 60 stopni nasze ręce.
I będziemy wykonywać oddech ognia. Jeżeli chodzi o oddech ognia, wyjaśniłam go w innym filmie, ale teraz tak pokrótce tylko powiem. Bierzemy wdech przez nos, wydech także jest przez nos, ale w momencie, gdy bierzemy wydech, wciągamy naszą przeponę. Tak? Czyli to wygląda w ten sposób. Pokażę z boku. A więc wdech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Pamiętajcie tylko o tym, że ten ruch, ja tu akurat zrobiłam go tak troszeczkę wyolbrzymiłam, ale ten ruch jest delikatny. To nie chcemy mieć żadnego napięcia tutaj. To jest taki właśnie bardzo delikatny ruch, ale takie jakby pompowanie po prostu tej przepony powoduje, że właśnie ta energia idzie do góry, aktywujemy i oczyszczamy nasze płuca i wypełniamy je świeżym powietrzem, świeżym tlenem. Jeden z błędów, który właśnie bardzo często moi uczniowie wykonują, to jest podnoszenie ramion. Czyli w momencie, gdy podnosimy nasze ręce, podnosimy też ramiona, powodując niepotrzebne napięcie. Czyli tego nie chcemy, nie chcemy tego, chcemy, aby właśnie te ramiona były na dole, więc pamiętajcie o tym, żeby je obniżyć. I taka jedna może rada, jak robicie to ćwiczenie, ten ruch nie jest w ramionach, tylko jest właśnie, wywodzi się z klatki piersiowej. Czyli jakby nasze łopatki i nasza klatka piersiowa tutaj i klatka tutaj żebrowa, one jakby trzymają cały ten ruch. I wtedy możecie trzymać go dłużej też. Ponieważ gdy tylko trzymacie ręce, a nic innego nie jest uaktywnionego, to gwarantuję Wam, że po kilku sekundach będziecie chcieli je opuścić. A właśnie jeżeli aktywujecie wszystko, czyli jakby obniżacie ramiona, aktywujecie tutaj naszą klatkę piersiową i klatkę żebrową, te żebra, trzymamy ręce w ten sposób, 60 i robimy oddech. I mówię Wam, że od razu będzie, uwierzcie mi, naprawdę od razu całkowicie inaczej będziecie podchodzić do tego ćwiczenia. Na zakończenie tego ćwiczenia, jak już powiedzmy zrobimy to minutę czy 3 minuty, nasze dłonie, nasze kciuki się stykają ponad głową w ten sposób. I wtedy wciągamy brzuch, wstrzymujemy powietrze i na koniec rozluźniamy ręce i rozluźniamy i także oddech i wtedy po prostu jakby nasze ćwiczenie zostało zakończone. A więc zróbmy sobie kilka minutek tego ćwiczenia. Mam nadzieję, że Wam się uda zrobić to ze mną. Mam nadzieję, że będzie to wystarczające. A więc weź głęboki wdech I wydech. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech. I teraz ułóż ręce, tak jak wspomniałam, 60 stopni, kciuki do góry, ramiona opuszczone i nasza klatka piersiowa i nasze żebra trzymają tą pozycję. Zamknij oczy, możesz skierować oczy na trzecie oko lub na czubek nosa. To jest punkt lotusa, to jest punkt trzeciego oka. I rozpocznij we własnym tempie oddech ogniem. Pamiętaj, że jeżeli jesteś w ciąży, albo jesteś bardzo, bardzo zmęczony, albo miesiączkujesz, nie wykonuj tego ze względu na to, że oddech ognia jeszcze bardziej pobudzi wtedy tą trzecią czakrę, czyli nasz brzuch, a my tego nie chcemy. Chcemy, żeby właśnie wszystko było w balansie, a nie w nierównowadze. Ok? A więc jeszcze raz i rozpoczynamy.
Weź głęboki wdech, połącz kciuki nad głową, otwórz palce, wstrzymaj powietrze i wydech. Pozostań z zamkniętymi oczami. Wróć do swojego oddechu. I możesz delikatnie otworzyć oczy. Dajcie znać w komentarzu, jak się czujecie. Ja uwielbiam to ćwiczenie. Na samym początku go naprawdę nie lubiłam. Ojej, jak zaczynałam moją przygodę z jogą kundalini, to było najgorsze ćwiczenie, jakie mogło być, bo wszystko było nie tak. Ręce chciały mi opaść. Bolało mnie tutaj właśnie w klatce piersiowej, jeszcze ze względu na to, że paliłam papierosy, moja... Czy wtedy już nie, ale jakby bardzo mnie bolała klatka piersiowa, ponieważ dotleniałam ten mózg i to nie mózg, mózg też, ale klatkę piersiową i to właśnie tak bardzo, bardzo ten tlen cyrkulował. Właśnie kręciło mi się w głowie bardzo często, bo to jest bardzo oczyszczający oddech, więc, ale także on bardzo pobudza, więc jeżeli jest Wam zimno, on też może pobudzić i rozgrzać Was wewnątrz. Więc tak, bardzo dziękuję za to, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać koniecznie, jak Wam poszło. I do zobaczenia w następnym odcinku dotyczącym oddechu. Dziękuję bardzo. Sat Nam.